Wielka i już boli. Ona się zaczęło Co Karolku? Już pozjadało się wszystkie rozumy, co? E, to, że twoi koledzy z twojej e, zwariowanej ekipki pozwalają tak do siebie mówić, nie znaczy, że ja pozwalam tak do siebie mówić, więc uważaj Karolku. Bo tylko w internecie jesteś mocny. I teraz do wszystkich pajacyków, co mi piszą, że zasięgi się kończą. Nie moi drodzy, w ostatnim czasie mam najwyższe zasięgi jakie kiedykolwiek miałem. Po prostu nie daję sobie pluć w twarz jakiemuś pajacowi. Dobra, bo widzę, że wy dalej nie rozumiecie sytuacji, więc yy, przedstawię wam od samego początku jak to wyglądało. Wracałem sobie właśnie do domu, z mojego rodzinnego domu wracałem sobie do Warszawy i mój znajomy wysłał mi filmik, gdzie Frizz e, mówi, że nie może się wysrać, więc puszcza moją piosenkę i od razu się wysrał. Ciekawy jestem, czy wy przyjęlibyście to jako żart. wiem ja, Kasper Wojski, teraz poszedł sobie skuty kajdankami do łazienki e, z kolegą moim i e, wyszedłbym z tej łazienki, przybiegł do wszystkich moich znajomych i powiedział tak no, y, miałem problem, nie mogłem się wysrać, ale odpaliłem sobie, przejmujemy YouTube y i się wysrałem. Ciekaw jestem ile z was by napisało Jezu, jaki dobry żart! A ile z Was by napisało y, Jak możesz się śmiać z Karola i że strasz do tej piosenki i że przez to strasz. Co do moich zasięgów, które ewidentnie umierają, więc y, robię dramę, bo nie mam zasięgu. Właśnie tutaj widzę na zdjęciach 270, 170, 160, 340, 160, 170. kurczę, no umieram! Gdzie Freeze, mając 3 razy więcej followersów, ma 300 tysięcy, 310, 290, 340, 311, 370. Kurde! Czyli Freeze, mając 3 razy więcej followersów, ma tylko dwa razy więcej lajków niż ja! Kurczę, chyba moje zasięgi nie umierają. Tak jak mówiłem, moi drodzy, nie umierają, bardzo dobrze mi się żyje. Tylko po prostu nie pozwalam sobie, żeby ktoś tak ze mnie żartował. I właśnie co do żartu. Chodzi o to, że Karolku, naśmiewanie się z czyjejś pracy czy z kogoś, możesz to robić dla mnie naprawdę, możesz się śmiać i ze wszystkimi w domu, możesz nawet powiedzieć, że jestem debil. Ale nie mów tego w filmikach które kierujesz do dzieci, bo to nie jest mądre przekazywać młodym osobom wartości takie, że warto się śmiać z innych i z ich pracy. No, ale jeszcze wróćmy do tego, czemu to wszystko pojawia się na Instastory, bo milion osób mi pisze, że robię to specjalnie, publicznie, żeby wykorzystać właśnie dramę. Od razu jak dostałem ten filmik od tego znajomego, napisałem do Karola, gdzie nie uzyskałem odpowiedzi stwierdziłem, że zadzwonię do trąby. Trąba powiedział, że no, że w sumie nie fajnie i że y, załatwi mi numer do Karola, ale nie załatwił. Więc ja pomyślałem, no dobra, no dla mnie to jest dość nieprzyjemna sytuacja. Też byłem poddenerwowany, Powiem wam w dodatku, że zostawiłem u siebie w domu rodzinnym klucze do tego mieszkania, więc byłem jeszcze bardzo zdenerwowany. Coś się zaczęło. Dodatkowy aspekt, bo przecież. Y, Jezu, jak mogłeś jako dorosły facet obrazić się o takie słowa w internecie? Ja po prostu nie lubię fałszywości. Jak ktoś jakiś miesiąc wcześniej przyjeżdża do ciebie z ekipu, zbija z tobą piąteczki, cieszy się, bawi się super, świetnie, słucha twojej piosenki jeszcze wtedy, jakoś nie ma czegoś takiego że mówi, Jezu przy tym to ja sram, bo przy tym y, możesz się wysrać, tylko buja główką później podsyłałem mu jeszcze klip i mówił, że no jak na drugi klip to git, git, git a teraz mówi, Jezu przy tym to możesz się wysrać i odpałem żeby się wysrać no to przepraszam bardzo, czy to nie jest pajacerka? moja piosenka ma prawie 7 milionów wyświetleń, poprzednia ma prawie 25 milionów wyświetleń to są liczby, które są większe niż raperzy, których słucham. Dla mnie to jest niemożliwe, jak te piosenki osiągają takie wyniki. Jestem w szoku, bo moim zdaniem ci raperzy robią dużo lepszą robotę. Więc doceniam to, co mam. Doceniam, że udało mi się zrobić takie wyniki, bo to jest kurczę powalone, że chłopak z mojego miasta robi takie wyniki na YouTubie. Tylko że przy tym ja nie śmieję się z ludzi. Tylko ja się cieszę, że mam fajne życie. I doceniam to co mam. Taka jest różnica między nami, Karo wina.